Summer Play. Lato w kawałkach. Summer Play. Dużo dobrego grania dziś po 20 w RMF FM.
Reklama.
Słyszałaś?
O czym?
Ponoć wakacje będą jeszcze lepsze.
A co, nie będzie padać?
O, lepiej. Szykuje się wielki powrót.
Ale kto? Co wraca?
To może niech Robert Kubica ci opowie.
Wakacyjna promocja wraca do gry.
Z Orlen Witaj tankuj 30 groszy taniej za litr, a z kartą dużej rodziny 40 groszy taniej. Miesięcznie aż 4 promocyjne tankowania, każde do 50 litrów benzyny lub oleju napędowego. Szczegóły na witaj.pl. Orlen.
Ostatnio próbowała zatrzymać mnie menopauza. Uderzenia gorąca, wahania nastroju, bezsenność, ale odkryłam suplementy diety Embrace, łagodzące najczęstsze objawy menopauzy. Embrace to równowaga, Embrace to spokojny sen, Embrace to energia i witalność. Wybierz ten, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom, by
nie zatrzymać się.
Suplementy diety Embrace od Orifarm.
Barbara, a taki rower elektryczny to fajny jest?
No, Marian, super fajny. Mariolka ma taki.
No, Mariolka.
Ej, Marian.
No, tak, to w Media Expert mają teraz super ofertę na rowery. Elektryczne, turystyczne, miejskie, co chcesz, co chcesz. I młodemu do szkoły też możemy coś wybrać.
A na raty?
No raczej. 20 lat 0% i zaczynamy spłacać dopiero w przyszłym roku.
A jeździć możemy już dzisiaj.
No i RRSO 0%.
Bo w Media Expert taniej masz.
Wifon cieszy Michę, ze smakiem zawsze chętnie se zjesz. Wifon cieszy Michę, zalej wrzątkiem i gotową już masz. Wifon cieszy Michę, wybierz ulubiony swój polski smak.
Wybierz swój polski smak. Rosołowy, pomidorowy, serowy lub gulaszowy. Wifon.
Po reklamie.
Na zegarach w całej Polsce 18. To oczywiście czas najnowszych faktów w RMF FM, a temat dla nas Ewa Kwaśny.
Nie żyje drugi mężczyzna przysypany gruzem po zawaleniu domu w Rząśniku na Dolnym Śląsku. 2 września rozpocznie się przebudowa ulic Kościuszki i Zwierzynieckiej w Krakowie. Będzie bardzo dużo zmian w organizacji ruchu drogowego. Przebudowa potrwa aż rok. W faktach mamy także rady, co robić, gdy po kąpieli pojawi się problem tak zwanego ucha pływaka. Nie żyje drugi mężczyzna, który został przysypany gruzem po zawaleniu